Cześć, z tej strony Magda. Dziś porozmawiamy o diecie. Jest to ważny temat, dlatego że dieta wpływa bardzo mocno na zachowanie naszego psa, chociażby nawet ze względu na to, czy pies jest najedzony, syty, czy wiecznie chodzi głodny, czy zbiera różne tak zwane niejadalne rzeczy, jak kamienie i je połyka, czy może gryzie patyki. I część tych zachowań może być podyktowana na przykład wysokimi emocjami u psa i w ten sposób sobie pies radzi. Ale prawda jest też taka, że na przykład karmiąc psa cały czas tą samą suchą karmę, możemy doprowadzić do po pierwsze dysbiozy w jelitach, czyli tego, że nie będzie tam dostatecznego dla psa specyficznego takiego układu żywego bakterii, które pomagają trawić te wszystkie składniki. A może też być tak, że pies jest cały czas głodny, dlatego że brakuje mu składników odżywczych, różnych minerałów, różnych substancji i dlatego właśnie próbuje sobie to zrekompensować, jedząc różne dziwne dla nas rzeczy. Warto tym tematem się zainteresować, żeby wiedzieć i świadomie wiedzieć, co do miski mu wkładać. Ja powiem Wam, że karmię moje psy już ponad dziesięć lat surowym mięsem, czyli tak zwanie barfuję. Jest mi z tym dobrze. Minusy widzę takie, że faktycznie jest to trochę czasami upierdliwe, czyli powiedzmy to, że muszę mieć większy trochę zamrażarnik i gdzieś tam zadbać o to, żeby zamówić większą ilość tego mrożonego mięsa. Muszę też mieć wiedzę, jak suplementować tą dietę, czy warzywa są konieczne, niezbędne, czy może zbędne, jakie do końca mięsa wybierać i tak dalej, i tak dalej. Są też ludzie, którzy karmią suchym jedzeniem i to też ma swoje plusy, ale także minusy. Karm jest, jak pewnie dobrze się orientujecie, bardzo dużo na rynku i niektóre mogą być wręcz niebezpieczne dla naszych psów, czyli na przykład te, które mają, które bazują na grochu, fasoli, czyli na roślinach strączkowych. Widzę też wiele psów zatuczonych, grubych, które ledwo się ruszają, które bardzo przez to obciążają kręgosłup, swoje łapy, ale też i narządy wewnętrzne, serce, grozi im cukrzyca. I dlatego dzisiaj chciałabym zarekomendować Wam książkę, która mówi o żywieniu Twojego psa. Jest ona pracą zbiorową pod redakcją doktora Jacka Wilczaka.
O żywieniu Twojego psa praktycznie. Tu Wam się wyświetli link, gdzie możecie tą książkę nabyć i jest też w opisie. I dostaniecie nawet mały rabat przy zakupie tej książki, więc zdecydowanie warto, żeby była na Waszej półce. Mam też dla Was małą niespodziankę, bo będziemy mieć spotkanie z jedną ze współautorek tej książki, czyli z Karoliną Hołdą, która jest specjalistką właśnie żywienia psów i kotów. I pod tym filmikiem możecie zostawiać pytania, które razem z Karoliną wybierzemy i na które ona już niebawem na moim kanale odpowie. Więc jeżeli jest coś właśnie w tej dietetycznym, w tym dietetycznym obszarze, koniecznie zostawiajcie komentarze. Sięgnijcie też do książki. Nie jest to książka, która jest taką powieścią, że czytacie od początku do końca. Raczej bym powiedziała, że wybiórczo. Jest dość naukowa i ma ona sporo też piśmiennictwa w każdym rozdziale, więc trzeba ją po prostu czytać wybiórczo to, co najbardziej Wam odpowiada. Jakie w takim razie tematy tutaj, czego możecie się spodziewać? Właśnie to, o czym wspomniałam, czyli o psiej otyłości, uroczo okrągły czy poważnie chory. Drugi temat, alternatywa dla alergika. Kolejny temat, włókno pokarmowe, kiedy, dlaczego, za i przeciw. Mamy też o olejku, o olejkach C B D, panaceum czy placebo. Też ważny temat, ponieważ ja uważam, że olejki są super i tutaj możecie znaleźć trochę więcej na ten temat informacji. Mamy też kolejny temat, to będzie piąty. Właśnie jest tutaj autorką Karolina. Nowe źródła składników odżywczych w żywieniu z kangurem, chrząszczem, a może na bazie jajka. Też temat dość na czasie, bo coraz więcej pojawia się właśnie karm na bazie białka z owadów, insektów i tutaj możemy sobie też ten temat zgłębić. Mamy później o rybie w diecie, dzika czy hodowlana. Kolejny temat, bardzo ważny, probiotyki, potrzeba wymagająca ostrożności. Następnie jest o produktach zbożowych, o tym, że nie doceniamy ziarna owsa, czyli plusy różnych z karm, które są właśnie oparte między innymi jako uzupełniacz właśnie na takim ziarnie owsa. Kolejny temat, cel do osiągnięcia, czyli o pięknej kupie. Następnie mamy o wpływie żywienia na zachowanie psa głodny, czyli zły. Następnie żywienie małych e, psiaków przez żołądek do serca. I ostatni Andrzeja Kłosińskiego, pozdrawiam, e, dobre i złe strony karmienia zwierząt z perspektywy behawiorysty, biologiczna potrzeba, a emocje i przyjemność. Tak mniej więcej wygląda właśnie nasz spis treści.
Oprócz tego w tej książce, gdy mamy przedstawiony dany temat, fajne są takie kolorowe wynotowania typu czy wiesz, że, na co zwrócić uwagę, zapamiętaj, więc też łatwiej się czyta, łatwiej się przegląda, są różne i zestawienia, tabelki, wypunktowania i małe podsumowania. Więc uważam, że dobrze mieć taką książkę na swojej półce, żeby właśnie przede wszystkim na początek przeczytać tematy, które najbardziej Was interesują, czyli na przykład właśnie odnośnie tego, jak odchudzić psa, czy chociażby nawet właśnie jak osiągnąć dobrą kupę u psa, jakie probiotyki a, i dlaczego, e, czy chociażby nawet właśnie te karmy oparte na e, białku insekta. E, tyle ode mnie. Proszę dawajcie znać w komentarzach, po pierwsze, czy macie tą książkę i jak Wam się ona sprawdza, czyta, plusy, minusy, a także pytania do Karoliny, zbierzemy je i wyłowimy takie najciekawsze i niedługo już przeprowadzę z Karoliną, naszą dietetyczką, właśnie takie, taką rozmowę. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa!